Oglądają Państwo Polsat News 2. Aleksandra Frejus, witam po przerwie, a porozmawiamy o lewicy, o tym, że lewica jest w kryzysie. Moimi gośćmi są profesor Jacek Raciborski, socjolog, Uniwersytet Warszawski. Witam serdecznie, panie profesorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Piotr Gadzinowski, Lewica 24, były poseł SLD.
Witam Państwa, witam Panią.
W jak głębokim kryzysie jest obecna lewica?
No właśnie problem chyba lewicy jest taki, że nie jest w kryzysie tak głębokim, żeby dokonywać jakichś rewolucyjnych zmian.
No ale jeśli patrzeć przez pryzmat chociażby projektów programowych, czy poparcia wpływów politycznych, czy poparcia społecznego, no to możemy jasno powiedzieć, że jest w kryzysie i to dość poważnym.
No, z wyborów na wybor, w ostatnich wyborach osiągnęła gorszy rezultat. No ale to nie jest aż, właśnie na tym polega problem, że to nie jest aż taka klęska, żeby przeformować. I ja boję się, że na lewicy może powstać taki stan, ja to nazywam takiej PSL-izacji partii lewicowych. To znaczy, że będzie lewica dalej obecna w Sejmie, będzie dalej w samorządach, będzie klub parlamentarny, będzie liczył te kilkadziesiąt osób i moi koledzy będą szczęśliwi, jeżeli będą dopełnieniem do koalicji.
Panie profesorze, czy patrząc przez pryzmat ostatnich